Pół roku minęło. Pół roku minęło, od kiedy nagrałem i zmontowałem vloga, takiego od A do Z. Nieźle. Jadę do Sopotu, więc na początku muszę dotrzeć na dworzec. Co ty będziesz tu robił?
Kopał piłkę. Trzy, dwa, jeden.
Który raz w życiu widzisz ten występ?
Już nie wiem nawet, wszystko znam na pamięć.
sześćset pięćdziesiąty bardziej czy dwudziesty?
sześćset pięćdziesiąty ósmy.
I co, nudzi się czy nie?
Nudzę się.
<laughs>
Zaraz, zaraz ci pokażę, bo też tu nie złapałem, zobacz.
Musisz to zrobić. Stoję teraz jak pajac z tym aparatem i Łukasz mi robi zdjęcia.
I Natalia się kawą oblała.
A, dziękuję za otwarcie drzwi.
Proszę, ale wrzucam tu y, plecak.
Elo.
Elo.
Vlogi zacząłem nagrywać dlatego, że mam taką wewnętrzną potrzebę, taką obsesję na punkcie posiadania zarejestrowanych wspomnień. Już w gimnazjum robiłem zdjęcia właśnie z tą myślą, żeby potem móc do nich wrócić i sobie przypomnieć, jak to wtedy było. W liceum y, mój kolega z klasy Piotrek, potem współlokator na studiach, kupił kamerkę, z którą chodził gdzieś tam na przerwach, nagrywał jakieś tam różne sytuacje, jakieś tam wyjazdy były, wycieczki, imprezki, to ta kamerka zawsze była. No i przez te wszystkie lata studenckie uzbierało się naprawdę bardzo dużo materiału, ale niestety dziewięćdziesiąt procent tego wszystkiego utraciliśmy z powodu awarii dysku, spalenia się dysku w moim komputerze. No i stwierdziłem, że tak już być nie może i muszę mieć te rzeczy w internecie, właśnie w postaci vlogów. Jest i on. Bardzo szeroki obiektyw, no kurde.
Elo, witam.
Cześć. Kogo masz na koszulce?
E, Adrian Grzyb.
Ardiano.
Adrian Grzyb.
Dobra. Koniec będzie.
Cześć, Anetka, miło było Cię poznać.
Ciao Tarantino. Elo. Na początku nagrywałem vlogi tak tylko po to, żeby sobie coś tam nagrać, coś tam zmontować, no ale z czasem zacząłem bardziej się starać, żeby te filmy miały jakąś strukturę, jakąś historię. Próbowałem jakichś tam różnych dziwnych zabiegów typowo filmowych, żeby te filmy były ciekawsze, ale nie robiłem tego tak naprawdę dla siebie, tylko po to, żeby te filmy się jakoś lepiej sprzedawały, co sprawiło, że przestałem... Fu, co sprawiło, że przestałem czuć z tego radochę. Zacząłem na sobie wywierać ogromną presję, co spowodowało, że byłem wiecznie sfrustrowany z powodu, z powodu filmów, czyli z powodu czegoś, co naprawdę bardzo mocno lubiłem na początku, a już pod koniec nagrywanie tych vlogów we mnie wywoływało tylko negatywne emocje. Dlatego też właśnie przerwałem na ten długi czas. Przyjechaliśmy na lotnisko z Mateuszem odebrać Kazika, bo przylatuje z Londynu. Właśnie się okazało, że lot Kazika został przekierowany do Modlina pod Warszawą, nie? To nie jest śmieszne, co my teraz będziemy... Bez sensu pojechaliśmy tutaj. Nie możemy wyjechać z parkingu, mamy niezapłacony parking, a jest taka burza, że ja nie wyjdę z samochodu, nie?
Jaki w ogóle koleś, nie?
Nie dało się zeskanować!
Oszukali mnie.
Przyjechaliśmy z Kobą po Kazika na dworzec, nie?
Podejście drugie.
Podejście numer dwa.
Kazik, jak znowu coś się wydarzy i nie wysiądziesz z tego polskiego busa, to cię rozpierdolę, nie? Jeszcze nie przyjechał.
Po człowieka można w ciągu tygodnia raz przyjechać, a my w ciągu dnia dwa razy po niego pojechaliśmy.
To znaczy, że jesteśmy dobrymi kolegami?
No właśnie, Konrad, doceń nas w końcu. Jedzie.
Kurwa, po prawej stronie samochody jeżdżą. Siema. Cześć, Konrad.
Opisz, Konrad, jednym słowem swoją podróż. Jednym słowem.
Chujowo. Ciekawe. Jakie to są zabawkowe pieniądze, kurwa, stary. Rogal mi pokazuje polski hajs, a mówię, co ty, kurwa, Monopoly ojebałeś? Jakiś kurwa mały ten.
Mały?
No
Jaka kurwa tuba, nie?
Troszkę wczoraj pochlaliśmy, dlatego dzisiaj poodpoczywamy troszeczkę na plaży. Przez te pół roku, jak wracałem sobie do moich starych filmów, doszedłem do wniosku, że no, że te vlogi to nie jest odpowiedź na moją potrzebę. Że to nie jest odpowiedź na to, czego ja oczekuję. Nie potrzebuję wiedzieć dokładnie od A do Z, co robiłem w danym tygodniu. Nie potrzebuję mieć szczegółowego zapisu z danej wycieczki. Wystarczy, że wiem, że ona była. Na przykład, że we wrześniu dwa tysiące szesnastego, bo ja mam coś takiego, że jak na przykład przypominam sobie jakieś wydarzenie z życia albo jakiś okres w czasie, na przykład rzucam sobie kwiecień dwa tysiące trzynasty. No to jeżeli ja nie pamiętam, co się wtedy mniej więcej działo, to jestem wkurwiony. To nie jest normalne, ja, ja wiem o tym, ale niestety tak mam. Nie mamy farta do pogody. Z tego będzie deszcz. Film Słoneczny Pył, w którym praktycznie nic nie gadam, w, której, w którym nie ma jakiejś tam historii, daje mi najwięcej właśnie takiego przywoływania uczuć, emocji z tamtego okresu. I stwierdziłem, że to jest dużo lepsza droga, żeby nie wkurzać się na robienie filmów, żeby cały czas lubić to robić. I chyba w tym kierunku pójdę. Po prostu nagrywać, kleić to pod muzyczkę i potem sobie to oglądać i wspominać, jak to było fajnie lub nie fajnie wtedy. I do tej refleksji też mnie nasunęły klipy, które właśnie teraz oglądacie. Mateusz, gdzie my jesteśmy?
Słucham. W tarapatach.
Czy w rapatach?
Jedno i drugie.
Kurwa.
Jedyny przyjechał po nas, prawdziwy przyjaciel. dwudziesta piętnaście. Wyjechaliśmy o szesnastej. Jesteśmy trzydzieści kilometrów od Olsztyna.
Podróżuj z klucznikiem, kurwa.
O Boże.
Te filmy, które teraz się tutaj przebijały, to są filmy z weekendu, jak było Boże Ciało. No i w tych filmach to wszystko jest nie tak, no. Pojechaliśmy na lotnisko, okazało się, że Kazik nie wyląduje na nim. Potem mieliśmy strasznego kaca na drugi dzień. A jeszcze na zakończenie ten nieszczęsny powrót do Gdańska z Olsztyna, który trwał sześć godzin. No i jakby wynika z takiego filmu, jeżeli by powstał taki vlog jakby z tego weekendu, że tam wszystko było nie tak, nie? Że nic tam nie było dobrze, nie? A prawda jest taka, że ten weekend był zajebisty. Był przełomowy jakby dla mojego życia pod wieloma względami i, i nie byłem w stanie tego pokazać na filmie. Nawet bym nie chciał tego pokazywać na filmie. A taki film, gdyby powstał, to by przekłamywał tą rzeczywistość. Tę rzeczywistość. Tą rzeczywistość? Nie mówię, że już nigdy nie będę nagrywał takich vlogów, gdzie będę opowiadał od A do Z, ale nie chcę już na siebie nakładać takiej presji, że za wszelką cenę będę próbował nagrywać cały czas, żeby tylko te filmy powstawały, no bo naprawdę sprawiło to, że no znienawidziłem robienie tych filmów, nie? I no te pół roku przerwy też z tego wynikały, że naprawdę już przestałem to lubić i stwierdziłem, że muszę dać sobie troszeczkę na luz, no i przestać to robić. No i czuję się lepiej, no, no naprawdę jest, jestem spokojniejszy dużo ostatnio w życiu, co cieszy. Nie chcę z tego rezygnować, no bo naprawdę fajnie, że mam te wszystkie filmy. osiemdziesiąt osiem filmów mam, no masa wspomnień, kupa jakichś tam takich historii, które będę mógł sobie jakoś tam z łatwością przywołać dzięki tym filmom właśnie. No ale ta presja już była za duża, więc yy, no spokojnie. Nagrywać będę, ale już tak na spokojniej, nie? Mam teraz dużo materiału z urlopu, z lipca. No już trochę zalega ten materiał. Zmontuję go tak jak Słoneczny Pył. Muzyczka, slow-mo, ładne ujęcia, klimacik. Ja będę pamiętał, co wtedy się działo i czemu ten film powstał. Yy, ale nie będzie tam jakiejś historii, nie będzie tam jakiegoś storytellingu od A do Z. Będą ujęcia i muzyka i tyle. A tak ogólnie, no to co, no. Wszystko dobrze, no. Biegam. Jestem coraz szybszy. jedenastego listopada w Poznaniu będę biegł naprawdę bardzo szybko. czterdzieści minut chciałbym złamać na dziesięć kilometrów, ale zobaczymy, czy mi się to uda. Pracuję tam, gdzie pracowałem. Za dużo myślę ogólnie. Jestem za bardzo samoświadomy, co mnie męczy czasami. Byłem na wyborach. Jest trzynastego października. Za dwie godziny jadę do Gdańska. Mieszkam tam, gdzie mieszkałem. O. Fajnie mi się tam mieszka. Naprawdę spoko mi się mieszka. Mieszkam z pięcioma ludźmi w ogóle w mieszkaniu. I w ogóle ich nie widuję prawie. Czemu tu jest tak głośno? No i to tyle, no co ja tam, nie będę więcej gadał. Eee... Elo.